Polska Biało-Czerwoni, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejne spotkanie z naszą kadrą. Kadrą z problemami, kadrą, która musi wyjść na swoje, którą trzeba wyciągnąć na powierzchnię. Tutaj pokazuję Wam nie bez przypadku grupę eliminacji do Mistrzostw Europy 2024, no bo za chwilę gramy mecz wyjazdowy z Albanią. Albanią, która ma 6 punktów, podobnie jak my, ale my mamy mecz mniej. Czechy punktów 3, podobnie jak Mołdawia, no i Wyspy Owcze z zerowym dorobkiem punktowym. Przypomnę tylko szybko, że zagraliśmy mecz towarzyski z Nigerią, wygrany 3-2. No te powołania też takie, przejąłem je po naszym poprzedniku. Ja bym to troszkę inaczej poukładał. Część zawodników zmęczona przed meczem z Albanią. Będzie trzeba tutaj bardzo mocno pokombinować. Gramy ustawieniem dokładnie tym samym, którym graliśmy w meczu z Nigerią. Tutaj na razie nic nie będziemy zmieniać. Zagramy identycznie, jeżeli chodzi o formację i taktykę i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Potrzebujemy troszeczkę materiału do analizy. Nie wiemy jeszcze, w jaki sposób będziemy chcieli grać. Potrzebujemy czasu. Tego czasu troszkę mamy, bo mamy eliminację. W najgorszym wypadku możemy tutaj zająć miejsce drugie w tej grupie i tak wtedy awansujemy. No niech te eliminacje posłużą nam za taki poligon doświadczalny, prawda? Troszkę popróbujemy, troszkę poeksperymentujemy, troszkę tutaj będziemy chcieli pokombinować i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrego albo i nie. Zapraszam na pierwsze spotkanie z ekipą Albanii. Wojtek Szczęsny oczywiście będzie naszym bramkarzem. Jeżeli chodzi o linię obrony, Walukiewicz, Bednarek i oczywiście Jakub Kiwior. Na prawej stronie Mati Cash, nie zagra on na pewno całego meczu, bo jest podmęczony. Na defensywnym pomocniku oczywiście Jakub Moder i jeżeli chodzi o stronę lewą, no to Nikola Zalewski, ale tu jest podobna sytuacja jak z Matim Cashem, też troszkę zmęczony jest po ostatnim meczu, ale też po sezonie. Po sezonie, no bo ten sezon jednak dobiega w tym momencie końca. Na środku zagramy sobie Szymańskim oraz Zielińskim. Bardzo ofensywne ustawienie. No i w ataku oczywiście Lewandowski oraz Krzysztof Piątek, czyli no bardzo podobne ustawienie i zestawienie personalne do tego, co widzieliśmy w meczu z Nigerią. Jak to będzie funkcjonowało? Zobaczymy. Jak to będzie w grze? Zobaczymy. Jak ta rywalizacja będzie wyglądała? Tego nie wiemy, ale bardzo liczymy na to, że tego meczu po prostu nie przegramy. Jak zremisujemy, bierzemy to na klatę. Jesteśmy w takim momencie budowy tego zespołu, więc może się to po prostu wydarzyć. Nie ma problemu, remis będzie ok. Natomiast wolałbym jednak w tym meczu wygrać. Jesteśmy faworytami i tak należy zagrać. Zobaczmy raz jeszcze składy Albańczyków. Mocna ekipa to jest, co by nie mówić, to jest mocna ekipa. No i Polacy w ustawieniu 3-5-2.
Czyli w takim, jaki widzimy w tym momencie. 3 zwycięstwa z rzędu, forma bardzo dobra, a to przypomnienie tego, jak wygląda grupa. Polacy są w tym momencie liderem tej grupy. No i zaczynamy. Ja sobie tylko pozwolę szybciutko stałe fragmenty gry podrzucić tutaj moje, które gdzieś tam znamy z Drezna. Dobra, i możemy, <coughs> przepraszam, zaczynać. Na czerwono-czarno Albania, na biało-czerwono biało-czerwoni goście w dzisiejszym meczu. I tak jak mówię, jak wywieziemy punkcik, będzie ok. Są jeszcze mecze, gdzie możemy wygrywać i te komplety zabierać punktów, czyli 3 oczka. Dzisiaj, jak będzie remis, będzie w porządku. Biorę to jako dobry wynik. Mówię, to jest moment przebudowy. Też jest kadra i to zgrupowanie, jak mówię, te powołania odziedziczone po poprzedniku, więc musimy grać tym, co mamy. Wchodzimy jakby tak w samym środku. No ale to na początku atakują Albańczycy. Hysaj do środka Boria, no i tam Kiwior się w to wszystko wmieszał razem chyba z Bednarkiem. No i dzięki temu Albańczycy bramki nie zdobyli, ale mają piłkę. Mehmeti, wycofanie do Jim City'ego. Jim City, zobaczmy, do Ramadaniego. Ramadani teraz do Bare, to wszystko środkiem. Asilani, ta akcja nie jest zakończona. Ramadani, zagranie dobre do Mehmetiego, ależ go tu wypatrzył. Dośrodkowanie Boria, to jest zawodnik wysoki, no i tu będziemy na pewno mieli z nim problemy, bo chyba ta nasza obrona aż tak wysoka nie jest. Jest zagranie Szczęsnego na Zalewskiego. Zalewski rusza z pierwszą akcją ofensywną reprezentacji Polski. Zieliński wycofał, jest tam presja Albańczyków, ale nie tracimy posiadania. Kiwior, Moder, już tam szuka zagrania do Zielińskiego. Lewandowski, Lewandowski, ależ tam piękna piłka do Zalewskiego. Będzie Zalewski miał szansę na dośrodkowanie. Zalewski, piątek i mamy bramkę na 1-0 z asystą Zalewskiego. Jeszcze weryfikacja, poczekajmy, nie cieszmy się zbyt wcześnie. Czy ten gol będzie uznany? Tego nie wiemy. Chyba nie. Tak, jest gol. Dobra, dziękujemy serdecznie. Troszkę nas VAR przeciągnął, troszkę nas tutaj powiedzmy, no, doprowadził do stresu, ale jest gol piątka, jest asysta Zalewskiego, jest gol na 1-0. Dobrze, doskonale się ten mecz dla nas rozpoczyna już w 7 minucie w Tiranie, ale to nie jest koniec. Albania jest mocna, Albania jest na naszym tle. Jest zespołem solidnym. Walukiewicz, zagranie do Matego Casha, Mati Cash do Lewandowskiego, Lewandowski do Walukiewicza, na razie na tej prawej flance wszystko, Lewandowski dobrze rozgrywa, źle rozgrywa, niestety Lewandowski tutaj no niepotrzebnie chyba, aż tak ryzykownie, no i Broja, ależ tu oszukał naszą obronę, na szczęście nie jest to Erling Haaland, który zapewne gola by zdobył, no Broja tego nie potrafi uczynić. Prowadzimy 1-0, kwadrans meczu na Air Albania Stadium w Tiranie za nami, gorąco, piekielnie, czerwiec, 30 stopni, Sędziuje pan Hooper z Anglii? Tak, Simon Hooper. Wcześniej sędziował Irlandię Północną kontra Danię. Nie powinien chyba. W każdym razie 20 minut za nami. No nie jest to mecz wybitny. Nie może taki być. Tu potrzebujemy jeszcze czasu troszeczkę, żeby to wszystko poogarniać. 24 minuta, prowadzi Polska 1-0 z Albanią, ale to Albania jest bliżej znowu naszej bramki. Ramadani, Aslani, środkiem pola to wszystko, Kumbula, mamy tutaj Mitaja, mamy Barę. Zobaczmy, Mehmeti, no i tam Walukiewicz, ale źle interweniuje. Oj, będzie niebezpiecznie, jednak Szczęsny to jest Szczęsny. Mamy tu problemy, mamy tutaj problemy w środkowej strefie niestety. Przerzucimy sobie to odwrotnie, damy Lewandowskiego troszkę wyżej, ale piątka damy sobie jako odgrywającego z funkcją wsparcia, a Lewandowskiego damy sobie jako wysuniętego napastnika. Dobra, musimy eksperymentować, testować, bo potem nie będziemy mieli materiału do analizy, a tak to będę w stanie coś z tego może wyciągnąć. Mitaj, Walukiewicz, Zieliński wybija piłkę, Mitaj ją przejmie, ale już z tej akcji chyba nic nie wyjdzie dobrego, chociaż nie zapeszajmy, poczekajmy, bo jest Hysaj w polu karnym. Oj! No, to była setka. To było więcej niż setka dla Albańczyków, ale Szczęsny po raz kolejny ratuje nam tutaj skórę. Oj, to jest niebezpieczny moment i Szczęsny po raz kolejny broni. Szczęsny po raz kolejny wyskakuje najwyżej w polu karnym. Mamy dużo, dużo w tym meczu szczęścia, ale to spodziewałem się meczu trudnego. Spodziewałem się meczu ciężkiego. Pamiętajmy, że ja nie miałem żadnej tutaj tak naprawdę żadnego takiego momentu, w którym mógłbym z tą reprezentacją dłużej popracować. To jest dopiero pierwszy mecz oficjalny, no bo mecz z Nigerią troszkę nam pokazał, że być może nie idziemy w tą stronę, co trzeba, ale to spokojnie. Jeszcze jest czas. Szymański, Matty Cash. Matty Cash, zobaczmy, wycofanie do Walukiewicza. Walukiewicz będzie grał środkiem. Tutaj mamy Bednarka. Bednarek tą piłkę zgrywa do Kiwiora. Kiwior będzie szukał Modera. Dobrze, Bednarek do Piątka. Piątek tam uruchomił Lewandowskiego. Lewandowski sam na sam. Lewandowski! Poprzeczka. Nie wiem, czy ta piłka nie rykoszetowała przypadkiem od któregoś z obrońców, ale powinno być tutaj 2-0. Powinno być 2-0 dla reprezentacji Polski. To było stuprocentowe. To było coś, co powinno się zakończyć golem absolutnie. Lewandowski jednak tego nie wykorzystał. Dlaczego? Nie wiem. Taki napastnik powinien z zamkniętymi oczami zdobyć w tym momencie bramkę. A już ruszają Albańczycy. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i bardzo często się mszczą. Tak może być w tej sytuacji. Mamy tutaj Hysaja. Znowu niepilnowany. Hysaj, Bednarek wybija. Ramadani. Jeszcze raz będzie Hysaj. Zobaczmy, Ramadani, jest tam Bare, mamy problemy, strzał z dystansu, ale daleko, daleko od bramki. Są problemy też na bokach, to nie nadąża nam Zalewski, nie nadąża nam Cash za tym, żeby zatrzymywać tutaj Hysaj. Hysaj bardzo wysoko ustawiony.
I on tutaj robi problemy, on tutaj przeciąża tą prawą stronę Albańczyków, a lewą naszą i dzięki temu Albania ma sytuację. No ale Szczęsny ma bardzo niską ocenę jak na te dwie sytuacje, które obronił, a one były doskonałe. Ramadani. Znowu rusza zespół Albanii. Ramadani, nie niepokojony, nie ma tu nikogo absolutnie, kto mógłby tą piłkę wybić. Szpendi. Szpendi, znowu jest to wahadło, znowu jest ten bok. Hysaj. Hysaj próbuje środkiem, Barę z dystansu, ale to oczywiście do bramki Szczęsnego nie wpadnie. No i prawdopodobnie wynikiem 1-0 do przerwy, chociaż jeszcze poczekajmy. Jeszcze, ale tu stoją w pięciu w środku pola Albańczycy. Dobrze są ustawieni. Zalewski idzie sam. A Jezu, stracił, stracił, zagrał absolutnie do nikogo i dzięki temu Albania będzie miała kolejną sytuację. Bare do środka, ale Zieliński przechwycił. Może jednak pójdziemy z akcją Piątek. Jest tam Lewandowski sam na sam. Druga sytuacja 100% Lewandowskiego i po raz kolejny Lewy nie strzela. Cash, pusta bramka! Lewandowski nie ma sytuacji bramkowej. No Lewy już powinien w tym meczu mieć dwa gole. Wynik powinien być taki, myślę, 3-3 w tym momencie. No bo to jest mecz wyrównany. To jest mecz, gdzie obydwie drużyny marnują na potęgę swoje, niestety, sytuacje. Więc no, oby Lewy tutaj i pomocnicy wyglądali w drugiej połowie troszkę lepiej. Zmęczony Zieliński, Zalewski, Kasz. Będą potrzebne na pewno zmiany. Na razie Piątek, najlepszym naszym zawodnikiem. Dwa razy dał kluczowe podanie do Lewandowskiego. Dwa razy Lewy wyszedł po tym podaniu sam na sam. Gdyby może było odwrotnie, to Piątek by zdobywał te gole. Nie wiemy tego i tego się już nie dowiemy. W tym momencie mamy 49. minutę. Polacy prowadzą z Albanią 1-0 w bardzo ważnym, ale też bardzo trudnym, ciężkim spotkaniu. No i mamy Mehmetiego, rzut rożny dla Albańczyków. Czy tutaj z tego coś będzie? Na pewno będzie niełatwo, bo to jest zespół, który grać potrafi na stałe fragmenty. Szczęsny gola wpuszcza. W końcu ten strzał z dystansu okazał się zabójczy. Szpendi, Steven Szpendi, gracz Empoli, 22-letni zawodnik, zdobywa swojego debiutanckiego gola dla tej reprezentacji. No więc niestety nie dowozimy tego prowadzenia, no ale miał Lewy sytuację, mógł je wykorzystać. Nie wykorzystał i przez to niestety wynik jest jaki jest, chociaż trzeba przyznać sprawiedliwie, że Albańczycy w tym meczu są no deczko lepsi, deczko lepsi i na pewno na tą bramkę zasłużyli. Bare, gonimy tamtego zawodnika, ale nie potrafimy piłki odebrać. Jim City do bramkarza, Berisha będzie to rozgrywał od bramki chyba dalekim takim wykopem, chociaż niezbyt dalekim, takim półśrednim. Hysaj znowu wysoko ustawiony, mamy Jim City'ego. Jest Szpendi, my będziemy za chwileczkę zmian potrzebowali. Ramadani do Broi, Broja teraz wychodzi tutaj w pole karne, nikt go nie potrafi zatrzymać. Dramat w obronie, dramat w obronie tej reprezentacji. Dobrze, Zieliński musi zejść, bo jest zmęczony, Kacper Urbański w jego miejsce, ale zrobimy sobie z niego pomocnika.
Chyba środkowego z funkcją ataku. Myślę, że Zalewski też będzie potrzebował odpoczynku, w jego miejsce Michał Karbownik. On ma chyba dobrą lewą nogę, nie? Tak, przyzwoitą. No i Matty Cash, tu też potrzebujemy zmiany. No dajmy sobie Kamila Jóźwiaka może. Też nie jestem pewien co do tych zawodników. To nie są jakieś wielkie, wielkie postaci. Jeżeli chodzi o świat Football Managera, to nie są zawodnicy, którzy kiedy wchodzą na boisko, nawet w tej reprezentacji, to w klubie, a w reprezentacji to już w ogóle, dają nam jakiekolwiek przekonanie, że będzie dobrze. Nie, wręcz przeciwnie, mamy obawy. Mamy obawy, że to po prostu się nie uda. Mehmeti. Mehmeti, zobaczmy, piłka wycofana, Kumbula do Hysaja, jest tam przechwyt Urbańskiego, ale co robi Urbański po przechwycie? No, zagrywa piłkę na 40 metrów do przodu, gdzie nie ma absolutnie nikogo. To jest potężny, potężny błąd, bo oddajemy piłkę w zasadzie za darmo, kiedy moglibyśmy na przykład wyprowadzić kontrę. Szpendi. Szpendi do środka schodzi z tą piłką zawodnik gospodarzy, 63 minuta. No Albańczycy rozgrywają tą piłkę fantastycznie. W zasadzie wszystko im tutaj w tym rozegraniu wychodzi. No my im pozwalamy na zbyt wiele. Laci ostry kąt i musi być bramka, ale jest spalony, boczny, trzyma chorągiewkę w górze. Jeżeli za moment się nie pozbieramy w tym meczu, to będziemy mieli ogromny problem. Wycofajmy troszkę ten pressing, bo może zbyt wysoko wychodzimy. W każdym razie bramka jest nieuznana, no ale to Albania w tym meczu przeważa. I to jest niepokojące. I to jest niedobre dla nas. To oni na pewno jeszcze będą mieli sytuację, bo my w tym meczu wyglądamy naprawdę z minuty na minutę coraz gorzej. A Lewandowski to już katastrofa. Lewandowski zmarnował dwie setki, a w tym meczu to mogło wyglądać inaczej, ale też prawda jest taka, że to o czym mówiłem, Albania też na pewno na jakieś gole zasłużyła. <laughs> Niestety, taka jest prawda. Kwadrans do końca spotkania. O, może rzut rożny, może tutaj jakimś cudem po stałym fragmencie gry się przemkniemy. Urbański, jest dośrodkowanie, Bednarek odegra do Urbańskiego, będzie chyba jeszcze jedna wrzutka w pole karne. Urbański, tak, zamyka tam Piątek, ale niestety Kumbula zagrywa piłkę dokładnie do Uzuniego i to Albańczycy mogą mieć teraz kontrę. Nie będzie kontry, uspokoili tą grę, tą piłkę sobie przetrzymają, stworzą tą akcję od zera. Manaj, zobaczmy, do boku, tu mamy Mitaja, no te strefy boczne to są nasze problemy. Zobaczmy, nie dobiega tutaj Jóźwiak, jest Laci, w pole karne, Bare, o, gdyby to byli lepsi piłkarze, to tak naprawdę Albańczycy byliby pewnie drużyną, która spokojnie wyszłaby na prowadzenie, no, a jednak póki co nie potrafią tego uczynić. Szczęsny. Zagranie do Jóźwiaka. Ja nie wiem, czy my nie...
My mamy tutaj Linettiego i można by było spróbować jeszcze zaatakować. Zrobimy tak. Damy tu dwóch obrońców grających piłką. Za Bednarka wprowadzimy sobie Modera. Nie Modera, przepraszam, tylko Linettiego. Oczywiście. Moder pójdzie troszkę wyżej. Hop. Linetti tutaj będzie grał i będzie ryglem defensywy. Absolutnym. Środkowy pomocnik, a z Modera zrobimy sobie cofniętego rozgrywającego z funkcją wsparcia. No to Szymański będzie mógł troszkę pójść do przodu. Dobra. Spróbujemy w ten sposób i mamy jeszcze jedną zmianę. Moder. No nie ma kogo za bardzo wprowadzić. Piątek zmęczony. Niech wejdzie Buksa. Dobra. Zróbmy to w ten sposób. Jóźwiak. Walukiewicz. Idziemy po 3 punkty. Szymański. Szymański, dobre przegranie do Karbownika. To jeszcze jest przed zmianą taktyki ustawienia, więc to jeszcze się nie załączyło. Ale fatalne dośrodkowanie, okropne dośrodkowanie, zupełnie na nikogo. Na przestrzeń, gdzie nie ma nawet naszego zawodnika, tak? Szymański, dobra interwencja. Przejął Jóźwiak, Walukiewicz. Walukiewicz będzie to wyprowadzał, ale na spokojnie, do Bednarka. Bednarek do środka, tu mamy Szymańskiego, ale nie ruszył się po tą piłkę zupełnie, czekał na nią do samego końca. To jest reprezentacja Polski w pełnej... Aj, tutaj szczęście troszeczkę. W pełnej okazałości, proszę Państwa widzów. To jest nasza reprezentacja Polski i dokładnie ona gra tutaj tak samo, jak gra w rzeczywistości, bez polotu, bez ambicji, bez woli walki. Ale tutaj po to jest pan trener, selekcjoner Piwarski, aby to zmienił. Jeszcze będzie dośrodkowanie, jeszcze będzie próbował Laci zgrać tą piłkę. Lewa noga, piłka dochodząca, 10 minut do końca, wybija Walukiewicz, Szpendi, Szpendi, ale zablokowany przez Karbownika, do niej dopadnie Hysaj, Moder odebrał, no i tutaj już ta taktyka się zmieniła. Lewandowski, idziemy z kontrą, Buksa do Urbańskiego, ale kontra leci reprezentacji Polski, Urbański w polu karnym, Bare tutaj nie fauluje, odbiera czysto, Urbański w pole karne, Buksa zamyka, Buksa, nie ma strzału, jeszcze zamieszanie, błąd piłkarzy Albanii, ale nie ma tutaj absolutnie już sytuacji dla biało-czerwonych. No i zostaje nam dosłownie kilka minut do końca tego spotkania. Mamy rzut rożny. Może tutaj, może teraz Urbański dogra jakąś piłkę na krótki słupek. Jest tam Lewandowski, nie ma strzału. Moder jeszcze tutaj zgrywa. Jim City, Moder, Urbański. Trzeba oddać strzału. Chciał dokręcić Urbański prawą nogą, taką piękną, techniczną przy słupeczku piłeczką, ale to mu się nie udało. 84 minuta. Walukiewicz. Jak mówię, idziemy ofensywnie, idziemy po 3 punkty. Albo my, albo oni. Mitaj. Mitaj do środka jest Laci, Uzuni, Uzuni, Uzuni. Zobaczmy, Szpendi przejmie Karbownik. Nie przejął oczywiście tej piłki zawodnik reprezentacji Polski. Bare.
Bare, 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 prawa strona, Hysaj, dośrodkowanie i wybija Jóźwiak, ale pod nogi Mitaja, zupełnie też bez sensu, nie popatrzył i Szczęsny ratuje. Dlaczego Szczęsny ma ocenę 6,5? Nie jestem w stanie tego zrozumieć, tu jest jakiś błąd. On nam wybronił przynajmniej 3 setki w tym meczu. No gdyby nie on, to byśmy naprawdę doznali kompromitującej porażki. Taka prawda. Wstyd, hańba, nie wracać do kraju. Szczęsny po raz kolejny ratuje Polskę. Brawo Wojtek. <laughs> Brawo Wojtek. Wojtek jest niesamowity. No to zobaczmy teraz, jak wyprowadzimy tą akcję. Jak ta sytuacja się nam zawiąże. Albo i nie. Szymański daj do boku, dobrze, do Jóźwiaka. Jóźwiak rusza prawą stroną, piłka tam na Buksę. Buksa jakimś cudem ją przejął Buksa, ale nie ma szans, aby tutaj stworzyć sobie sytuację. Zbyt szybko to rozegraliśmy. Na dwa podania, nie było tam nikogo, partnerzy nie nadążyli ani za Buksą, ani za Jóźwiakiem. No i to się niestety przekuło w taką dziwną akcję, która szans na dobre zakończenie nie miała. Jóźwiak. No, panie Jóźwiak, dobrze, do Szymańskiego. Szymański do Jóźwiaka, Jóźwiak w pole karne, Lewandowski nie dojdzie do piłki, no i chyba tutaj będziemy mieli podział punktów. Wszystko na to wskazuje, no chyba że jeszcze coś się zmieni. Karbownik, 89. minuta, Karbownik, Linetty, Linetty do Buksy, Buksa tyłem do bramki, no nie jest to jego najlepsza pozycja. Walukiewicz. Zobaczmy, do Karbownika. Dobrze, że tam nie przechwycił zawodnik Albanii. Nie pozwalają nam gospodarze wyjść na ich połowę. Urbański, dopiero teraz Buksa. Nie, nie, nie. Przegraliśmy tą przebitkę. Przegraliśmy tą przebitkę, w związku z tym Albańczycy przy piłce, ale jest Karbownik. Dobrze, cofnął się po tą piłkę. Kiwior. Kiwior do Modera. Moder teraz tutaj próbuje do Urbańskiego, jest Lewandowski, znowu szybko próbujemy się przedostać. Lewandowski w roli skrzydłowego, piłka do Buksy, ale co tu Buksa z tego może zrobić? No nic, no co może zrobić? 16 metr, strzał głową, za szybko. Za szybko próbujemy. To są najprostsze oczywiście sposoby, tak? Czyli dośrodkowanie, ale to się nie uda. Szymański, Moder. Moder, zobaczmy, do Szymańskiego. Szymański pod polem karnym, on potrafi uderzyć. Szymański, Berisha! Ale to było dobre. To było dobre uderzenie Szymańskiego. Niestety nie wpadło do bramki Berishy. No i Urbański będzie dośrodkowywał prawą nogą i to będzie piłka dochodząca. Troszkę sytuacji nam się stworzyło po tej zmianie taktyki. Jakub Kiwior 2-1 i po rzucie rożnym, i po rzucie rożnym. No i opłacało się przejść na ofensywę. W tym momencie Polacy prowadzą w Albanii 2-1 po golu Jakuba Kiwiora. Ja zawsze wierzyłem w tego piłkarza. To nie jest najwyższy zawodnik na boisku, ale zawodnik, który doskonale gra głową i w tym momencie to udowodnił. Piękna bramka pod poprzeczkę, niemalże w okienko, która prawdopodobnie da 3 punkty reprezentacji Polski. Bardzo ważne 3 punkty na bardzo ciężkim terenie. Widzieliśmy, jakie mieliśmy w tym meczu problemy.
Ile szczęścia, Urbański jeszcze strzał głową na wiwat, na koniec i Polska będzie miała po trzech spotkaniach 9 punktów w grupie eliminacyjnej do Mistrzostw Europy. To jest taki mecz jak za Brzęczka, nie? Nie ma nas cały mecz, nic nie gramy, rywale mają sytuację, a my strzelamy ostatniego gola, więc bardzo, bardzo pragmatycznie. Może to nie był mecz przyjemny dla oka, może to nie jest reprezentacja jeszcze taka, jaka ma być, ale spokojnie, powoli będziemy to wszystko budować. Na razie po trzech spotkaniach mamy punktów 9, a Czesi remisują z Wyspami Owczymi 2-2. Idealny dla nas wynik. Idealny dla nas wynik, tym bardziej, że Albanię mamy jeszcze u siebie, więc tutaj powinno być już teraz łatwiej. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Jest bramka, oczywiście piątka, jest bramka Kiwiora. Kiwior zdobywa swoją trzecią bramkę dla reprezentacji Polski, a Polacy są liderem samodzielnym, liderem grupy E. Dobrze, dużo zdrówka Wam życzę i dobrego tygodnia. Trzymajcie się. Cześć!